Witaj, Krysiu, ponownie, tym razem na wizji. Mam Cię zaszczyt widzieć. Zawsze Cię słyszano, a teraz Cię widzą, więc może parę słów o sobie powiedz.
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Krystyna Pniewska. Ziołolecznictwo i leczenie ziołami i różnymi metodami zaczęło się od momentu u mnie, gdy zachorowałam. Jest bardzo dużo metod leczenia polipów i dużo wiedzy w internecie. Na żołądek pić nasiona pięciornika gęsiego gotowane na mleku. Jak ktoś nie pije mleka, może być to mleko roślinne. To się pije. Też jest dobrze przed lewatywą, czy to jest w jelitach, czy w jelicie grubym, czy nawet w pochwie. Jest dobrze przed lewatywą z glistnika, jest dobrze najpierw zrobić lewatywę, troszkę cytryny i z wodą. I dopiero robimy lewatywę z glistnika. Też taką jedną z moich ciekawostek jest lewatywa ze świetlika. Świetlik się używa do oczu. Też korzystamy, robiąc lewatywę ze świetlika. Ma bardzo dobre działanie. Z mojego doświadczenia polipy, jak oczyścimy dobrze wszystkie narządy, no wiadomo, włącznie z wątrobą, to wtedy możemy wszystko jeść po trochę. Polipy nie dają objawów. Prawie, prawie. Nieraz dają, ale ogólnie polipy, no wiadomo, że jak są w nosie, no to dają objawy, bo nie możemy oddychać. Jak dużo polipów jest w jelicie grubym, to jest problem z wypróżnieniami. Natomiast polipy w żołądku i w jelicie cienkim nie dają aż takich objawów. Mamy problem z trawieniem, ale to nie są objawy, które by mówiły nam, że mamy skontrolować, prawda? Natomiast też musimy zwrócić uwagę, bo nieraz ciało pokazuje nam, co się dzieje w naszym organizmie. I są Są ciemne takie punkty na ciele, które mówią, że mogą być niby to pigmentowe, ale które mówią, że mogą być to też polipowość. Trzeba zwrócić uwagę. Zresztą zwracamy uwagę na wiele rzeczy, co się dzieje ze skórą, jak wygląda skóra. Zanim dojdziemy do menopauzy, potem podam zestaw ziół, które są też na w zasadzie wszystkie polipy. Wszystkie polipy. Natomiast chciałam wspomnieć o jajnikach. Przy jajnikach, jak są polipy, to bardzo dobrze pić rdest ostrogorzki. Ostrogorzki. Też jest dobrze pić irys. Irys, który rośnie, korzeń irysu, który rośnie w naszym ogrodzie. Wykopać, wysuszyć i pić. Dobrze też jest wskazane, bo tutaj widłak, on już nie jest pod ochroną, kiedyś był pod całkowitą ochroną. Widłak dobrze się sprawdza w mieszankach przy polipach. Natomiast jak mamy polipy pochwy, których nie trzeba usuwać, jajniki zależy. Jak oczyścimy dobrze całe narządy, to nie musimy żadnych polipów usuwać, bo one same wysuszają się. Chyba że są dosyć długo jakby przedawnione, to wtedy ten wiadomo, że dłużej się leczy. Natomiast przy narządach takich jak jest pochwa, to jest dobrze pić serdecznik, no wiadomo, że glistnik też, i podmywać się, wiadomo, że glistnikiem, ale jest właśnie taka ciekawostka, że serdecznik bardzo dobrze sobie z tym radzi, z polipami. Jedynie polipy krtani, jeszcze wrócę, polipy krtani się w zasadzie słabo leczą, więc trzeba jakby je usunąć. Usuwając musimy wiedzieć, że one mogą odrosnąć. Mogą odrosnąć. Powiem zaraz o kilka słów o klimakterium, o menopauzie, bo przy tym właśnie się robią i mięśniaki, i polipy, i torbiele, różne rzeczy. Bo zmiana jest hormonalna, a jesteśmy osłabione, więc to zaczyna nam się jakby nasilać na różnych narządach kobiecych, jajniki, macica i i też pęcherz. Dobrze jest też wypić przed snem melisę i bagno i dziurawiec. Jak tylko czujemy się, że trochę coś u nas z hormonami jest nie tak, to jest taka prosta rzecz do kupienia. Melisa, bagno i dziurawiec. Ziół jest bardzo dużo, ale trzeba by było poświęcić dosyć dużo czasu. Też jest dobra bukwica przy nerwowości, przy klimakterium, bo wtedy mamy, wiadomo, uderzenia, zawroty, potliwość, no to szałwia. Natomiast też pijemy rozmaryn, bardzo dobrze robi. No i koniecznie wzmocnienie. Mleczko pszczele może być w kapsułkach. Przy takiej dużej nerwowości, to jest tak, może podam podstawową rzecz, chociaż jest bardzo dużo ziół, bo jest wiadomo, mamy dużo zielarzy i osób, które się tym zajmują, więc każdy ma swoje mieszanki, ale jest taka jedna z mieszanek, która jest jaśminowiec, jeżyna, głóg, serdecznik i szarota. Zioło szaroty jest trudno dostać, ale nieraz można. Jest taka mieszanka, która w zasadzie która pomaga na wszelkie dolegliwości, również i przy klimakterium, i również przy polipach. Mieszanka składa się z 14 ziół. Jest to kora wierzby, glistnik, wilczomlecz, popłoch, łopian, korzeń łopianu, kończyna, bo wiadomo, że kończynę pijemy przy wszystkich sprawach menopauzy. Huba jest przeciwzapalna. Kora brzozy jest bardzo ważna, bo jest gorzkawa. Kora leszczyny, liście bluszczu, kwiat albo owoc czeremchy i oman. Te zioła w różnych proporcjach parzymy i pijemy na wszelkie stany zapalne. Pomagają przy mięśniakach, polipach, też przy początku klimakterium, bo jest kończyna. Poza tym zioła, które oczyszczają i są trochę gorzkie. Jeszcze nie powiedziałam taką ciekawostkę, że robimy też lewatywę z jemioły, z liści jemioły. Bo przeważnie robi się z lewatywę kawy, prawda, oczyszczenie albo z innych ziół, albo z glistnika.
Tak.
Natomiast robi się też, nie dość, że ze świetlika, to robi się też lewatywę z jemioły. Jemiołę wiadomo, że pijemy. Parzymy jakby w wodzie zimnej i to jest wywar zimny, ale robimy też lewatywę z jemioły.
Tak przy okazji tego, co mówisz, to w jakich produktach takich normalnych, żywieniowych jest tak dużo estrogenów, czy czego, co byś polecała, żeby jeść w tym okresie?
Jest ważny krwawnik, ruta jest ważna, niepokalanek. Niepokalanek jest jedną z roślin, która została wytępiona w Polsce przez swoją samą nazwę. Teraz już zielarze sieją ją, natomiast niepokalanek. Krwawnik jest bardzo dobry, jak ktoś nie ma macicy, więc pije krwawnik. Też pije się ciemiernik kaukaski, pije się dzięgiel, dzięgiel chiński, nie nasz arcydzięgiel, tylko dzięgiel chiński pije się, bo on ma i pije się pochrzyn, dziki pochrzyn. On bardzo dobrze wyrównuje hormony, ale jest jedna zasada, że pijemy trochę dłużej, robimy jakąś przerwę, zmieniamy zioło, ale potem wracamy. Ewentualnie pijemy w mieszankach. Picie przez miesiąc nie zawsze daje efektu.
A jedzonko jakie? <laughs>
Zależy, jakie mamy dolegliwości.
No takie wiesz, no.
Jak się pocimy, bo są poty i zimne, i gorące, więc zależy, jak są zimne, to jest układ odpornościowy słaby, to trzeba jeść, powinno się jeść amarantus wtedy, amarantus, bo jest wysuszający i jest wzmacniający. Jak mamy poty gorące, to pijemy szałwię i jemy wszystko chłodzone, żeby nie rozgrzewało nas, bo zależy, w jakim stopniu jest wątroba. A wątroba to wiadomo, że też są jelita. Czy mamy zaparcia, to też z jedzeniem jest indywidualnie. Natomiast Dobrze patrzeć, obserwować siebie, ponieważ mamy teraz czas serca, czas intuicji, na co mamy ochotę. I to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne.
No i to jest właściwie sedno wszystkiego, że właściwie najpierw trzeba ten swój organizm dobrze obserwować, żeby wiedzieć, co się z nim dzieje.
Tak, ja częściowo wyleczyłam się jedząc intuicyjnie. W małych ilościach, ale jem intuicyjnie. To, co bardzo potrzebuję, to po prostu jem i czuję się, że to było mi akurat bardzo potrzebne, więc polecam wszystkim osobom, które szukają, jak sobie pomóc, żeby zwracali uwagę, co jedzą i co potrzebują, bo nieraz potrzeba też słodyczy trochę, a nieraz też potrzeba i kwaśnego, nieraz potrzeba gorzkiego, szczególnie gorzkie jest ważne przy menopauzie, bo wtedy pobudza wątrobę, o ile mamy tą wątrobę troszkę taką zablokowaną, bo wiadomo, że wątroba zarządza według medycyny chińskiej prawie 80%, 75% wszystkim, co jest, co mamy, wszystkimi organami, prawda? Jest, nerki są zależne, jelita, bo wtedy żółć i oczy bardzo, więc wątroba jest taka, rządzi, rządzi, rządzi.
No i na koniec, co byś chciała tu jeszcze dodać ciekawego, czy już po prostu wszystko mniej więcej?
Chciałam powiedzieć dla wszystkich osób, które będą mnie przypadkowo słuchały, czy no, żeby się nie poddawały, że zawsze jak mamy jakieś schorzenia trudne, zawsze jest nadzieja, i żeby miały dużo wiary, że wszystko jest do wyleczenia. Prawie, albo wszystko nawet. To, co potwierdzam u mnie, zresztą jest na mojej stronie, że wyleczyłam się z bardzo dużo schorzeń, więc żeby wiara była i chęć szukania, żeby nie poddawać się i żeby szukać naturalnych rzeczy, żeby po prostu szukać rzeczy naturalnych.
No
I szukać, pytać.
bardzo to mądrze ujęłaś i wiem, że tak jest, że rzeczywiście to sobie dałaś z tym świetnie radę. Jesteś znakomitym wzorem do naśladowania, no bo ja wiem, że jesteś na przykład wyjątkowo gimnastyczna, ja na przykład nie dorównuję, ale wiesz, to jest bardzo dobry znak dla wszystkich osób, które rzeczywiście mają silną wolę i chcą.
Tak, silna wola jest bardzo potrzebna. Ja ćwicząc wyrównałam błędnik. Ćwiczyłam różne metody ćwiczeń przez 25 lat i błędnik, gdzie chodziłam, między innymi miałam uszkodzony błędnik, błędnik się podporządkował jakby <laughs> mojej pracy. Mogę sobie ćwiczyć, tańczyć jak derwisz, czego nigdy w życiu nie mogłam, bo się przewracałam. Więc mówię o takiej prostej rzeczy. Wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe.
Dziękuję Ci bardzo, Krysiu, za dzisiejsze spotkanie i wszystkiego Ci dobrego życzę. Powodzenia.
Bardzo Ci dziękuję, Halinko, że mnie zachęciłaś, dlatego że ja mam dużo odwagi w życiu, natomiast dla mnie wszystkie elektroniczne rzeczy to są wielką magią.
Trzymaj się tam, kochana. No na razie, pa, pa.
Pa!